Kochanka europosła herbatkę mu przyniosła. W kraju partia i działacze, żona dzwoni, dziecko płacze. A tu szóstka w euro pęka i do tego dietka dzienna. I ta Belżka po nim skacze, aż łopocze nad nim zaczes. Tak mu z wszystkim tutaj dobrze, że go zaraz sen z sił odrze. W kraju lokalne struktury i z ruskimi awantury. Tam Starlinki, kłótnie jakieś, podcast z panem Bartosiakiem. Niech nie zbudzi cię to wszystko w europarlamentarzysto. Już ci niosą czystą pościel, nasz ty dewizowy pośle. Jutro obiad, potem sauna, mijasz w bramce pana Brauna. Poseł Budka z panią Szydło mówią, że im łagiu zbrzydło. Kobosko chce przestać dyszeć, bo powiedział coś pan Śmiszek. W kraju spory Ukraińcy, każdy chce się nakraść więcej. W partiach właśnie podział łupów i niemiłe zdjęcia trupów. Tam gdy puszczą Iskandera, nie dokończysz, o cholera. Tu masz atomowy płaszczyk, w kości z losem tu nie grasz ty. Więc już śpi mój europosłku, Belżka zagra ci na nosku kołysankę z przyszłych waśni i z Europą na świt zaśpi.